Loanela, Mroczna Cytadela, czyli content dla nikogo. Jeśli ktoś nie wie, czym jest Mroczna Cytadela, Mroczna Cytadela to jest content, który bojkotuje w Diablo 4. Nie robię go. Mroczna Cytadela to jest content, który wymaga gry grupowej. To jest próba przeniesienia obowiązkowych mechanik MMO, mechanik wymagających party playu do Action RPGa, do Diablo. I to jest o tyle niezręczne, że nawet jeśli jesteś najpotężniejszym graczem na świecie, nawet jeśli masz build, który każdym atakiem zadaje trylion obrażeń, jesteś w stanie zone-shotować każdego bossa na tym dungeonie, na jednego hita, nawet gdy jesteś tak potężny, i tak musisz przyjść z kolegą. A dlaczego? Prawdopodobnie chodzi o siłę przyjaźni. I tutaj moja predykcja jest taka: minie parę miesięcy, Blizzard ugnie się, pozwoli ci wykonywać Mroczne Cytadele z najemnikiem. Czy to się sprawdzi? Zobaczymy za parę miesięcy.
Cześć. We wtorek rano miał premierę dodatek do Diablo 4 Vessel of Hatred.
Cześć, loanel.
Miałem już okazję pograć w ten dodatek parę dni i mam kilka ogólnych przemyśleń na temat tego dodatku. Ale w tym materiale chcę się skupić na jednym specyficznym featureze, który był ogłaszany
Ale jedno mi się podoba. Loanel wrzuca materiał z Diablo 4 i wrzuca muzyczkę z Diablo 2. No bo nawet jak ktoś nie lubi tego Diablo 4, to poogląda, bo ta nostalgia, ten traczek z Tristram, uuu. Ale aż muszę wam coś pokazać jeszcze na chwilę, że wchodzisz do jakiejś podziemi, Wola Halima, o, patrzcie, jak opis, że coś tam Gitbin i Ormus, tu leży obok księga Lam Essena. W tej kampanii Diablo 4 nowej masz takie właśnie momenty, gdzie gra próbuje w ciebie rzucić 30 nawiązaniami do Diablo 2 naraz. Pamiętasz to? Podoba ci się? Wiecie, ja krytykuję, a potem wejdziemy do PoE 2, pierwszy dialog. To ja jestem córą Zany, moim dziadkiem jest Shaper. Pamiętam, jak wychowałem się w Lioneye's Watch. Tarkley był moim wujem, a ciocia Nessa miała piękne stopy. <laughs>
Który był ogłaszany przez Blizzard jako jedną z największych nowości dodanych do tej gry. Chodzi mi tutaj o Mroczną Cytadelę. No czym jest Mroczna Cytadela? Mroczna Cytadela to jest próba Blizzarda na dodanie ustrukturyzowanego grupowego kontentu do Diablo 4. Jest to dungeon przeznaczony do co-op playu, czyli nie możemy go robić solo, jest przeznaczony dla minimum dwóch osób, maksymalnie czterech. I to jest całkowicie ustrukturyzowany content, tu nie ma żadnej losowości ani generowania map. Mamy trzy oddzielne skrzydła w tym dungeonie i każde z nich ma taką samą strukturę.
Czyli nic się tam nie generuje losowo.
Najpierw mamy jedną otwartą mapę, na której czyścimy trash, potem wykonujemy jakiś jeden event specyficzny dla danego dungeonu, który jest jakby motywem tego danego skrzydła i zabijamy pierwszego minibossa. Po tym minibossie znowu mamy segment czyszczenia mapy i walczymy z głównym bossem danego skrzydła. No i te skrzydła możemy robić od siebie oddzielnie. Mamy do nich udostępniony Dungeon Finder, który możemy znaleźć sobie w grupę. Możemy je robić na każdym z poziomów Torment, czyli są jakby cztery poziomy trudności tego miejsca.
I mamy oddzielną nagrodę za zrobienie go minimum raz w tygodniu,
Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Z tego, co wszyscy mówią, jest tam dużo mechanik, gdzie jesteś w stanie sfailować w taki sposób, że ciągniesz ze sobą w dół wszystkich pozostałych graczy. Więc to jest bardzo śmieszne potencjalnie pod kątem hardcora. Jeśli jesteś psychopatą, jeśli twój kolega przegrał ci rankeda w LoLu, możesz się na nim zemścić.
która dosyć solidnie dropnęła lootem, gdy ją zrobiłem pierwszy raz. No i to był jeden z feature'ów, który był dosyć mocno promowany przez Blizzard jako jeden z głównych dodatków i nie ukrywam, że był to jeden z głównych powodów, dla którego w ogóle kupiłem ten dodatek, bo chciałem zobaczyć, jak będzie wyglądał PvE grupowy content w wydaniu Blizzarda w formule Diablo. No bo Blizzard, no wiadomo, oni tworzą World of Warcraft i rajdy w tej grze od właściwie zawsze stoją na dosyć wysokim poziomie, jeżeli chodzi o mechanikę
Loanel, oglądaliśmy poprzedni materiał Loanela i wiemy, że Loanel faktycznie jest osobą, która ma bardzo wysokie mniemanie o Blizzardzie, jeśli chodzi o produkcję kontentu stricte rajdowego. Bardzo chwalił nawet te wszystkie rajdy z ostatnich paru lat, gdzie krytykuje się retail WoWa. Loanel mówi, że te rajdy i dungeony stały na bardzo wysokim poziomie. Czyli faktycznie to jest opinia, której ja nie byłbym w stanie wyrazić być może obiektywnie, bo ja nie lubię rajdować, nie lubię dungeonów, jestem typowo graczem solowym, w WoWie grałem głównie PvP, więc to jest też ciekawe dla mnie spojrzenie, nie spisał tego na straty od razu, tak jak ja.
of Warcraft i rajdy w tej grze od właściwie zawsze stoją na dosyć wysokim poziomie, jeżeli chodzi o mechaniki tych walk. No ciężko mi jest przypomnieć sobie jakikolwiek rajd w WoWie, który by był uznawany za rzeczywiście słaby pod tym względem. No i też nie ukrywam, co już w poprzednich filmach mówiłem, że swego czasu grałem trochę w Lost Arka, no i ta gra jako MMO, ona w dużej mierze jest nastawiona właśnie na grupowy PvE content i on w Lost Arku stał na bardzo wysokim poziomie. Zresztą do tej pory stoi na wysokim poziomie, bo te rajdy dalej tam wychodzą i ja nawet jeżeli teraz nie gram, bo skończyłem na trzecim Legion rajdzie, to widzę, jakiej jakości są encountery, które są wydawane w tej grze, one naprawdę wyglądają niesamowicie. I jakość danego rajdu nigdy nie była jakimś problemem w Lost Arku. Ta Lost Ark ma całą masę innych problemów, ale jakość PvE contentu nie jest jednym z nich. Więc ogromnie ciekawiło mnie, jak to będzie wyglądało w Diablo 4.
Nie grałem, powiem wam szczerze.
No tak jak mówiłem jednym z poprzednich materiałów, no tutaj no jest bardzo wybuchowe połączenie, no bo do hack and slasha dodałem PvE content, a hack and slash rządzi się swoimi prawami i nie było wiadomo, jak to właściwie wyjdzie. No i po przejściu wszystkich tych skrzynek tego dungeona już kilka razy na dwóch poziomach trudności, muszę powiedzieć, że nie zaimponował mi ten dungeon. Powiem nawet więcej, wydaje mi się, że oprócz kampanii to jest najgorszy feature tego dodatku.
Okej.
No ja widzę z tym kilka problemów. Pierwszy podstawowy problem, na który już zwracało wiele ludzi uwagi, to to, że to jest forced multiplayer content, czyli że jesteśmy zmuszeni go robić w grupie. Moim zdaniem to kompletnie nie pasuje do formuły hack and slasha, więc ten
Dobra, to teraz, czy myślicie, że Blizzard się ugnie właśnie i zrobi content z tego solowy? Tacy dad gamerzy, ludzie bardzo casualowo podchodzący do gierki, wiecie, oni jeszcze przechodzą kampanię, a Abdulina nie pokonali. Mefista to dopiero za 4 dni, ale wydaje mi się, że jak przyjdzie co do czego, to ludzie nie będą zadowoleni z tej Mrocznej Cytadeli, ze wszystkiego, co słucham na razie na ten temat. Jeszcze fakt do tego, że tam nie ma elementów losowych, więc replayability też raczej niziutkie. Myślę, że tak, że z najmikiem to będziesz robił za pół roku.
content jest z góry spalony trochę z perspektywy patrzenia na to w kontekście Diablo 4 jako hack and slasha. I to, co mnie najbardziej zastanawia, to właściwie po co rzeczywiście jesteśmy zmuszeni robić w to w grupie. No ja z Spodziewałem się, że jeżeli jest tutaj takie ograniczenie, no to tu naprawdę musieli się wysilić, żeby dodać jakieś ciekawe mechaniki, które są wykonywane, które rzeczywiście wymagają minimum dwóch osób do wykonania. Po zrobieniu wszystkich tych skrzydeł muszę powiedzieć, że te mechaniki są na bardzo niskim poziomie wykonania. Sorry, ale to jest 2024 rok i jeżeli płacimy za ten dodatek $40, to ja się spodziewałem trochę więcej niż takie bazowe mechaniki multiplayerowe dodane do tego dungeona. No bo to właśnie wygląda tak, że oprócz tego, że na każdej z tych map znajduje się no minimum jedna, dwie, które po prostu na mapie są skonstruowane dla zrobienia przez dwójkę ludzi. Tak, na przykład w pierwszym z nich jest coś takiego, co było widać na trailerze, że jest takie przejście, że trzeba sobie stanąć nawzajem na przycisku i potem jak się przechodzi w tym miejscu dalej, to znowu jest coś takiego, że osoba z przeciwnej strony musi zabić moba i użyć u siebie itemu, żeby otworzyć bramę drugiej osobie.
Że się wpuszczacie dalej.
I to się robi tak jednocześnie. No i to z pewnej perspektywy jest
A w sumie wiecie faktycznie, co jest śmieszne, że jak dobrze rozumiem, możesz grać koopa na jednej konsoli. O faktycznie, to jest chyba największy killer tego feature'a, że masz chyba local co-op w Diablo 4, ale tego nie możesz zrobić na local co-opie. Masz grę faktycznie, gdzie ludzie se grają z żoną, z mężem, z synem. Wprowadzasz dla nich content, ale jeszcze nie możesz tego dupnąć na tym local co-opie. Mogliby powiedzieć, a wiecie co, robimy taki content, żeby se ludzie mogli z ukochaną osobą wspólnie wykonać i może dzięki temu poprawi się ich mariaż. Tata z mamą kłócą się po nocach, nie kochali się od 6 lat, ale mogliby wykonać wspólnie ten jeden loch. I może to by ich połączyło na nowo, rozżarzyło jakiś żar, ale nie. Blizzard nawet to im odbiera, rozumiecie?
fajne, że trzeba to zrobić w grupie, ale to jest hack and slash. I tak samo te bossy. Te mini bossy, z tego co widziałem, to właściwie nie wymagają żadnej kooperacji. I tylko na głównych bossach zwykle jest jedna mechanika, która jest skonstruowana w taki sposób, że musi być wykonana przez dwie osoby.
Chore.
Ale te mechaniki nie są jakieś strasznie ciekawe, tylko są naprawdę bardzo bazowe. Nie spodziewałem się tego, że to będzie tak proste, jeżeli to zrobi Blizzard. Na pierwszym bossie jest coś takiego, że jedna osoba musi się przeteleportować jakby do lustrzanego odbicia tej lokacji i podnieść stamtąd item i potem ta pierwsza osoba, która została, musi znowu otworzyć ten portal z zewnątrz, żeby ta druga osoba mogła wrócić.
Smutne, smutne.
Na drugim bossie znowu jest coś takiego, że trzeba się rozdzielić i potem skontrować jedną umiejętność, którą robi boss za pomocą itemu, który podnosimy i przez którego wciśnięcie kontrujemy takie kulki, które ten boss strzela w nas. I na trzecim skrzydle boss znowu ma mechanikę, w której musimy rozproszyć po to, żeby zebrać jakieś itemy z ziemi i odnieść je do areny, na której z nim walczymy. Ale jednocześnie jest coś takiego, że te itemy są za takimi bramami ze znaczkami i te bramy otwieramy przez zabijanie potworów z tym danym oznaczeniem, które mogą być po drugiej stronie mapy.
Ale damage tutaj dostaję.
Więc tu wychodzi coś takiego, że jedna osoba musi zabić potwora po drugiej stronie, żeby druga osoba po drugiej stronie mogła podnieść ten item, który trzeba odłożyć. No i to są koopowe mechaniki, ale czy te mechaniki stoją na takim poziomie, żeby rzeczywiście Blizzard potrzebował forsować, żeby to multiplayerowe w hack and slashu? Te mechaniki są bardzo proste i moim zdaniem one nie uzasadniają tego, że to jest forced multiplayer content. To jest 2024 rok i ja spodziewałem się jakiegoś inteligentnego designu. Te mechaniki są tak proste, że ja naprawdę robiąc to miałem wrażenie, że one są dodane specjalnie tylko po to, żeby zrobić ten content jako multiplayer.
I w banalny sposób można by to zmienić tak, żeby ten dungeon dało się
Wiecie, co mi to przypomina? Cały czas, nie mogę się powstrzymać, że to jest trochę tak, jak twórcy Twitcha, którzy robią to samo. Jakby ile już iteracji na Twitch TV mieliśmy jakiś merged streamów. Wy może sobie nie zdajecie sprawy, jak nie streamujecie, ale to wam powiem. Twitch już zrobił z 50 różnych iteracji jakichś narzędzi do tego, żeby ludzi zmuszać do tego, żeby robili co-op streamy wspólne z innym streamerem. Nikt tego nie używa, bo to jest takie gówno. Oni chcą na siłę wymusić interakcję pomiędzy streamerami, ale narzędzia, które do tego jakby tworzą, są tak nienaturalne, tak nie mają sensu, tak odchodzą od tego, jak ludzie faktycznie streamują, w jaki sposób dogadują się na wspólne tworzenie kontentu i tak dalej, że oni pakują miliony i development time platformy, która ma inne problemy, które wypadałoby rozwiązać, w to, żeby wprowadzać toolsy, które nikogo nie interesują i z których nikt nie korzysta. Jakby pod tym kątem Twitch i Blizzard po prostu powinni sobie podać dłoń.
robić singleplayerowo. Powtarzam jeszcze raz, one sprawiają wrażenie dorobionych na siłę. Tylko po to, żeby Blizzard mógł zareklamować to jako oddzielna część gry, a tak naprawdę jest to bardzo podobne do całej reszty. Kolejna rzecz, no to sama struktura walki w tych dungeonach. To też moim zdaniem stoi na bardzo niskim poziomie jak na Blizzard.
Dosłownie, niedługo się wkurwią i powiedzą: dobra, jak nie zaczniecie korzystać z naszych narzędzi do wspólnych streamów, to wyłączymy wam monetyzację. I wtedy ludzie zaczną je używać i koopować i powiedzą: o, ale zajebiste toolsy mamy, wszyscy, <laughs> wszyscy z nich korzystają. <laughs>
I ogólnie na całą skalę gier, które robią tego typu content. Samo dojście do tych bossów, no to to jest typowa Diablo rzeźnia, no. Nie ma tutaj żadnych interesujących mob type'ów, nie dzieje się nic ciekawego na tych mapach. Mamy tam do zrobienia jakąś tam jedną rzecz w tej danej lokacji, że nie wiem, naładuj portal, naładuj jakiś totem, podnieś item i skontruj coś, ale same potwory nie sprawiają praktycznie żadnego wyzwania pod względem mechanicznym, tak żeby można było czuć, że o, to jest zupełnie inna część gry i to jest właśnie ten dungeon. Tak samo jak przez resztę gry robimy tutaj
Chociaż te mob type'y kazrów, jakichś spaczonych kazrów chyba są tylko w tej Mrocznej Cytadeli, co? Bo nie kojarzę, żebym poza Mroczną Cytadelą gdziekolwiek zobaczył.
kompletną młóckę. I potem dochodzimy już do tych samych bossów, które znowu, moim zdaniem, są na bardzo niskim poziomie mechanicznym.
Co ty gadasz, Pigeon?
Nie mówię tutaj o samej jakości tych mechanik koopowych, które no one same z siebie też nie są jakieś niesamowicie ciekawe, ale same umiejętności, których używają ci bossowie, no one są moim zdaniem nawet poniżej średniej tego, co wcześniej było w Diablo 4. Ja pamiętam, jak wyglądała
Poniżej średniej tego, co było w Diablo 4, to bardzo źle brzmi. Bardzo nisko stały te bossy, więc jeśli to jest niżej, to to jest faktycznie smutne. Chociaż ktoś wcześniej mówił, że są fajne, więc teraz nie wiem, mam zderzenie dwóch różnych rabinów, ale nie no, to chyba nie jest reskin Tomb Lorda, nie? Tym razem, że to nie jest kustosz, tylko jakieś tam nowi przynajmniej ci przeciwnicy. Dobra, zobaczmy. Może pokażę jakiś boss fight zaraz.
Uber Lilith i ten encounter, on mechanicznie stał na dosyć sensownym poziomie. Ale ci wszyscy trzej główni bossowie, oni są moim zdaniem bardzo nudni.
No Uber Lilith była spoko.
Nie dość, że są nudni, to jeszcze działają w dosyć dziwny sposób. Mam tutaj to aggro, które możemy zebrać z tego bossa, które się tam w jakiś dziwny sposób zmienia pomiędzy ludźmi, ale przez to, jak kamera jest skonstruowana w tej grze, to często jest coś takiego, że mamy aggro i w ogóle nie widzimy bossa i z off-screena dostajemy atak. Już tak mówiąc generalnie, jakość po prostu mechanik, które wykonujemy na tych encounterach, one są dosyć po prostu nudne. Nie ma tu jakichś ciekawych patternów, które musimy dodżować, jakichś ciekawych ataków. Mamy tutaj zwykłe swingi,
Wiecie, co mnie wkurza z takich rzeczy, jeśli chodzi o bossowanie do Diablo 4? Jasne, do wielu rzeczy można się przyczepić, ale jest taka jedna rzecz, która mnie totalnie rozpieściła w Path of Exile. Taka, że doświadczyłem tego w PoE 1 i teraz jakby niekorzystanie z tego jest dla mnie słabiutkie. Że w PoE 1 możesz faktycznie mieć dwie rzeczy za jednym zamachem. Słyszysz wypowiedzi bossa i ty zarówno z tych wypowiedzi bossa jesteś w stanie czerpać narracyjnie, ale też one są indykatorem tego, co się zaraz wydarzy w walce. Bo jeśli na przykład walczysz z Dominusem i on mówi Touch of God! Dotyk Boga! To ty wiesz dwie rzeczy. Po pierwsze, narracyjna warstwa, że Dominus jest związany z Bogiem, z wiarą, ale też, że prawdopodobnie ma ego top, jest wypierdolone ego w kosmos, jest arogancki, wydaje mu się, że włada mocą samego Boga, ale też wiesz gameplayowo, że zaraz cię slamnie. Wypowiedzi bossów Diablo 4 to są jakaś gadka narracyjna. Walczysz na przykład z jakimś bossem na kampanii i on cały czas coś gada, ale to, co on gada, to jest czysta fabułka. To nie jest żaden indykator ataku, to jest taki karmienie cię łyżeczką. Porównaj sobie wypowiedzi, nie wiem, Mefista w trakcie walki do właśnie tego ikonicznego Die!
jakieś AOE eksplozje na ziemi i właściwie tyle. Mam wrażenie, że wszystkie te mechaniki widziałem już wcześniej w tej grze i te bossy to jest jakaś taka składanka tego, co było wcześniej. I dodatkowo jeszcze na wszystkich tych walkach jest narąbane adów. Te bossy kompletnie nie sprawiają wrażenia jakkolwiek bardziej skomplikowanych od wszystkich innych bossów, którzy są w tej grze. Nawet world bossy moim zdaniem są ciekawsze od tego, jak są zrobioni ci bossowie w tym dungeonie. I trzecia kwestia to to, jak rzeczywiście wygląda robienie tych bossów. To jest coś, o czym mówiłem też kiedyś, ale po to, żeby PvE content działał w jakikolwiek sposób, on musi być dosyć sensownie zbalansowany. To jest, moc naszej postaci musi być odpowiednio dostosowana do tego, żeśmy w ogóle mieli okazję, żeby zabrać ten encounter.
Aha, że musi być zbalansowany.
To widać w grze takiej jak Lost Ark, gdzie ludzie, którzy są już wygirowani, no mocno ułatwiają zrobienie takiego encountera, no po prostu mają bardzo duży DPS i wiele mechanik można po prostu
A to jest faktycznie problem taki balansowy w Diablo 4, że te przeskoki siły są tak duże, średnio wyczuwalne, bo to są tylko przeskoki numeryczne. Bardzo często jesteś albo za silny, albo za słaby na rzeczy. Wyobraź sobie, że grasz w Path of Exile, albo nie jesteś w stanie zrobić Shapera, albo go na trzy walnięcia Lightning Strike'iem. Cienko by było, nie? Albo nawet pójdźmy dalej. Wyobraź sobie, że albo musisz się walczyć z Uberem przez godzinę, albo przez 10 sekund. I tak zazwyczaj wygląda jakby tutaj balans. Oczywiście może trochę przesadzam, może to jest trochę lekka hiperbola z mojej strony, ale trochę tak jest i wydaje mi się, że do tego nawiązuje @loanel.
Pchnąć przez to, że mają dużo damage'u. Tak samo dzieje się też w WoWie, że mając już gear, no kto grał w WoWa, to wie, jak to wygląda. No jak mamy gear, no to encountery są już na farmie, jest dużo prościej robić, niż gdy robimy je po raz pierwszy. A jak to wygląda w Diablo 4? W Diablo 4 balans nadal jest kompletnie poza kontrolą. Ja się spodziewałem, że jeżeli oni ograniczyli ilość tych tierów gearu, który będzie dostępny tylko na dwa, czyli na zwykły i na Ancestral, no to ten balans gry będzie jakoś okiełznany i nie będą występowały takie te gigantyczne skalowanie damage, jakie istniały wcześniej w tej grze, i dzięki temu ten content będzie jakoś zbalansowany i ciekawy do zrobienia.
Te cyferki dużo łatwiej utrzymać w ryzach, gdy są niskie, nie? Gdzie miałeś najsilniejszą postać na świecie, która waliła kryta za 9000. No to ten balans, no dało się zrealizować. Bo jeśli topowy build walił 20 tysięcy DPS-u, a średni 10 tysięcy, no to ta różnica jest taka okej, nie? W momencie, w którym jeden build wali trylion, drugi miliard, a trzeci milion i masz takie przeskoki, no to ten balans w ogóle jest nie do ogarnięcia. Nie tylko przez ludzki umysł, przez grę! No nie da się. Nie da się tego ogarnąć. Tak więc regres względem Diablo 3 początkowego. Potem z tym Diablo 3 też totalnie odpłynęli.
W tym dodatku to w ogóle się nie stało. To jest nadal stare Diablo 4 z gigantycznymi liczbami i gigantycznymi redukcjami damage'u. Jaki jest tego efekt? Moim zdaniem tego kontentu nie da się zrobić w sensowny sposób. Bo albo jesteśmy na takim poziomie trudności, w którym go całkowicie stompujemy, albo jesteśmy na takim poziomie trudności, w którym ten content nas po prostu zajedzie liczbowo i będzie nas one-shotował. Tu nie ma złotego środka, w którym rzeczywiście możemy zrobić ten encounter na jakichś uczciwych zasadach.
Nie, Skubal.
Ta kwestia jest trochę podobna do tego, o czym mówiłem w przypadku Elden Ringa, gdzie do DLC zostały dodane te Scadutree fragmenty i powstał taki dziwny efekt, że nie było właściwie wiadomo, kiedy powinno się robić danego bossa i z jakim poziomem tego blessingu, przez to mogliśmy pójść na danego bossa i mógł on nam zająć nieproporcjonalnie długo przez to, że mieliśmy za niski ten blessing, albo mogliśmy go po prostu zestompować, bo
No to jest ciekawa kwestia. Nieposiadanie wspólnego punktu odniesienia, nie? Że ktoś ci mówi, a wiesz co, ja zabiłem tego bossa w 6 prób, a ty mówisz, a ja zabiłem go w 20 prób, a ktoś mówi, że ja zabiłem go w 200 prób. Mi aż tak mocno to nie przeszkadza, bo mam też świadomość, że w pewnym stopniu Souls mocno zbaczały w tę stronę, że była ogromna różnica, czy nie wiem, bijesz się daggerkiem w Dark Souls 1, czy permastunujesz przeciwnika, waląc heavy attack z Zweihandera. Może to było cięższe do zarejestrowania i zaakceptowania dla ludzkiego umysłu niż teraz, gdy to jest takie in your face z tymi Scadutree fragmentami.
mieliśmy za wysoki ten blessing. A skąd mieliśmy to wiedzieć? W Diablo 4 ten efekt jest spotęgowany do takiego stopnia, że ja nie mam bladego pojęcia, kiedy się powinno robić ten raid, na jakim poziomie trudności. Ja wbiję na ten raid najpierw na Torment 1.
Yep.
Moja postać, no grałem w tę grę 10 godzin, dostałem się już do Torment 2, miałem w miarę wgirowaną postać z jakimiś tam defensywami.
Ja ci powiem więcej, @loanel. Blizzard też tego nie wie.
Na Torment 1 całkowicie zestempowaliśmy ten raid z kompletnie losową grupą ludzi. Jedyna jaka trudność jaka była, to to, że no nie znaliśmy tej mechanik, bo kto by oglądał guidy, no po co? Więc zrobiliśmy większość bossów za drugim, trzecim podejściem, albo gdy była mechanika skomplikowana, no to musiałem ja wytłumaczyć random, jak to zrobić, no. Bo to nie są ludzie przyzwyczajeni do PvE contentu, no. Ale jak ktoś jest doświadczony z PvE contentem raidowym, no to takie mechaniki, jakie są dane tutaj, no rozgryzie je w 10 minut. W każdym razie na Torment 1 zestempowaliśmy to liczbowo. Ja specjalnie, pomimo że spodziewałem się tego, że na Torment 2 to będzie dla mnie za ciężkie i głównie dlatego, że mój bolid jest bardzo słaby single targetowo, no mimo tego chciałem spróbować Torment 2.
Czy to był Robert Kubica?
No i dołączyłem do grupy na Torment 2 i co? I znowu stompowaliśmy ten encounter. Miałem w grupie trzech Spiritbornów, bo wszyscy grają tym Spiritbornem, chyba nie widziałem nikogo innego oprócz mnie, kto by nie grał tym Spiritbornem. I moi członkowie grupy po prostu stompowali te bossy tak samo jak na Torment 1.
Vessel of Spiritborn.
Jedyne, co powstrzymywało nas przed całkowitym zestompowaniem tego rajdu, to to, że są te immunity phase'y. I to jest jedyny crutch, który utrzymuje ten raid w jakimkolwiek robialnym stanie. Gdyby nie to, że te bossy mają właśnie te fazy, w których trzeba wykonać tę mechanikę, to byłyby po prostu stompowane w ziemię od razu. W obecnym stanie Diablo 4 ten PvE
O Jezu, czyli to opiera się na najbardziej znienawidzonej rzeczy przez graczy action RPGów, czyli immunity phase'y. Cały encounter tak naprawdę opiera się na zone-shotowaniu bossa, przejściu przez immunity phase, zone-shotowaniu bossa, przejściu przez kolejny immunity phase i tak w kółko. O Jezu. No ale tak, no to jest szerszy problem tego, że nie potrafią kompletnie utrzymać w ryzach balansu, nie? To akurat smutne.
content jest kompletnie niezbalansowany. Ja już widziałem film, jak Woody Johna Hardcore, no on jest total hard userem i on ma całe party ze Spiritbornów. Ja widziałem, jak oni zrobili ten counter już na Torment 4, bo nie wiem, ile minęło od premiery dodatku, 2-3 dni. I tak samo jak ja robiłem na Torment 1, no oni są już trochę mocniejsi, ale oni rozjechali te bossy. Jedyne, co musieli zrobić, to ograć te mechaniki. No te bossy tak samo u nich były nukowane na Torment 4, najcięższym poziomie trudności. I w tym temacie tu jest jeszcze kolejny aspekt, czyli to, jak ten raid będzie wyglądał na hardkorze i co tutaj można zrobić. Chodzi mi tutaj o to, że tutaj są mechaniki, w których musimy na przykład zrobić coś takiego, że podnosimy item z ziemi, potem musimy coś z tym itemem zrobić, żeby pchnąć walkę dalej. Ale jeżeli tego nie zrobimy, to ten pasek Impending Doom dochodzi do końca i jest party wipe. I w tej chwili to wygląda tak, że ktoś może wprost zgriefować, podnieść ten item i pójść sobie AFK i nie ma żadnego sposobu na to, żeby go jakoś zmusić do tego, żeby wykonał ten encounter. To jest idealny tool do griefowania ludzi.
Może NBD, no.
Ja nie wiem, jak to wygląda kwestia z Alt F4, czy można zrobić emergency Alt F4, ale w tej chwili stanowczo odradzam robienie tego contentu graczom hardkorowym w nie-premade grupie z zaufanymi ludźmi.
Powinny.
I też
Odpowiadając na pytanie Loanela, nie można zrobić klasycznego Alt F4, ale można dropnąć zwój, który cię cofa do miasta. Podejrzewam, że możesz go użyć na takim grupowym kontencie jak Dark Citadel, ale w sumie nie wiem, nie weryfikowałem tego. Natomiast mam wrażenie, że drop rate tych zwojów bardzo mocno spadł względem poprzednich iteracji gry. Mi w tym sezonie wypadł tylko jeden taki zwój. Tylko jeden.
przed obejrzeniem guide'u do każdego encounteru, bo tutaj często są mechaniki wprost one-shotujące. Na przykład na tym ognistym bossie, gdzie trzeba stać w bańce albo jest Fire Nova, która nas one-shotuje instant.
Co jest?
Więc powtarzam to ogólnie jeszcze raz, ten content jest kompletnie niezbalansowany.
Ale gówno.
I to prowadzi mnie do podstawowego pytania. Dla kogo właściwie jest zrobiony ten content? No bo tak jak mówiłem wcześniej, gracze hack and slashowi to w ogromnej większości gracze, którzy wolą grać single player i mają gdzieś jakiś ustrukturyzowany PvE content, oni chcą sami grać sobie w grę, budować siłę swojej postaci i pokonywać kolejne wyzwania. Ich nie za bardzo interesuje szukanie sobie grupy na taki typowy dungeon. A jeżeli już znajdą tę grupę, to nie mogą typowo hack and slashowym stylem tego zblastować, bo są na tych bossach te głupie immunity phase'y, które zmuszają cię do robienia banalnych mechanik PvE, które w żaden sposób nie są interesujące do zrobienia, tylko są takim chorem, który trzeba wykonać, żeby zabić tego bossa. Więc z punktu widzenia hack and slashowego to jest kompletnie nudne. I z punktu widzenia gracza PvE, który lubi ustrukturyzowane mechaniki, ten dungeon to też jest kompletna klapa, no bo te mechaniki są banalne, w żaden sposób nie interesujące, bossy są nudne, nie mają klarownych mechanik.
Okej, czyli tak, dla kogo mógłby być ten content? Nie jest dla osób grających lokalny co-op, bo nie da się tego grać na lokalnym co-opie. Nie jest dla osób chcących grać solowo, bo nie da się tego robić solowo. Nie jest dla osób chcących replayable contentu z kolegami, bo dungeon jest statyczny, nie ma elementów losowych, więc ma niski replayability. Nie jest dla min-maxerów, bo bardzo szybko osiągasz pułap, w którym one-shotujesz bossy i pozostaje ci przeczekać immunity phase'y, więc nie masz progresu z tygodnia na tydzień, że szybciej go robisz, bo zawsze go robisz w takiej samej prędkości. Czy warto było jakby robić teoretycznie najważniejszych, najmocniej reklamowanych rzeczy w dodatku po to, żeby ludzie sobie raz zrobili i zapomnieli? Wydaje mi się, że to jest faktycznie clue tego materiału Loanela i ja totalnie go rozumiem, czyli że to jest content dla nikogo.
Są w PvE, który lubi ustrukturyzowane mechaniki. Ten dungeon to też jest kompletna klapa, no bo te mechaniki są banalne, w żaden sposób nie interesujące, bossy są nudne, nie mają klarownych mechanik, są w dużej mierze rehashem tego, co już było w Diablo 4. A jeżeli już dodana jakaś ciekawa mechanika, to jest banalna do zrobienia, występuje raz albo dwa razy na walkę, bo skalowanie w Diablo 4 jest takie, że nigdy nie wiadomo, na jakim poziomie trudności
Najbardziej napełnia taką goryczą i świadomością, że to raczej nie zostanie ogarnięte, fakt, że to nie było ogarnięte na żadnym etapie gry. I tutaj mówię o tym balansie. To znaczy, tak samo wyglądało to chwilę po premierze, tak samo wyglądało to w każdym kolejnym sezonie i tak samo wygląda to po dodatku, że bardzo szybko, zbyt szybko przekraczałeś te bariery, które pozwalały ci trywializować content, który był zbalansowany w statyczny sposób. Po co było iść na Lorda Zira teraz, jeśli mogłeś przez następną godzinę girowania tak przygotować swoją postać, byś one-shotował Lorda Zira? Że jak powiedzmy kolejny boss, kolejny encounter, kolejny dungeon statyczny, taki jak właśnie teraz ta Mroczna Cytadela, jest zbudowany jako takie wyzwanie, na które musisz natrafić i wykonać, powiedzmy przeskoczyć jakiś konkretny pułap DPS-a i survi. Jeśli jesteś w stanie pomnożyć swój DPS dziesięciokrotnie, grając sobie 2 godzinki, to zbyt szybko się skalujesz, żeby te wyzwania statyczne miały sens.
Powinno robić się tego bossa, żeby mieć jakąś
Więc jaka jest odpowiedź Blizzarda często? No te rzeczy skalowalne, ale no to jest takie płytkie rozwiązanie, które nie zawsze działa, nie? To, o czym on tu mówił z cyferkami, że oni to muszą rozwiązać invulnerability phase'ami na bossach, to jest przykład, że to nie działa.
satysfakcję z walki z nim. Albo się stompuje tego bossa, albo jest się stompowanym liczbowo, bo tak skacze moc w tej grze w tej chwili.
Yep, dokładnie.
Ja naprawdę mam wrażenie, że ta czarna cytadela to jest po prostu jakaś część gry, którą oni stworzyli, która nie
Czy ty nie mówiłeś, że w D4 nie ma skoków mocy, tylko są właśnie takie ciągłe, drobne? Twój przyrost siły jest bardzo szybki i jest bardzo drobny. Tak jakbyś cały czas dobierał jedno ziarenko ryżu. Takie malutkie, ale bardzo szybko cały czas dokładasz kolejne. No to po chwili masz cały gary ryżu, ale nie czułeś satysfakcji przy żadnym dołożeniu jednego ziarenka, bo to było tylko jedno ziarenko.
miała być losowa. Stwierdzili w playtestach, że no nie wygląda to zbyt
Przed chwilą powiedziałeś odwrotnie. Chodzi o to, że masz bardzo szybki przyrost mocy, ale że twój przyrost mocy składa się z malutkich cegiełek. Nie masz skokowego przyrostu, typu oj, założyłem ten item i wydarzyło się coś niesamowitego, że tak jakbyś co minutę zyskiwał 1% siły. Z punktu widzenia psychologicznego nie czujesz progresu.
ciekawie, jakby
Yep. A porównaj to sobie na przykład do dołożenia nowego linka do twojego setupu. As insane. Przeskok z założenia 5 linka na 6 link od razu czujesz.
to jakoś urozmaicić i wykorzystać i wpadli na pomysł, o, ogłosimy to jako grupowy content dla ludzi. Dodamy jakieś banalne mechaniki koopowe i to będzie ogłaszane jako jeden z głównych feature'ów tego dodatku, który ma przyciągnąć ludzi do tej gry. I damy tutaj jeszcze cotygodniowy reward po to, żeby casuale wracali do tej gry co tydzień, żeby zrobić sobie ten content
Czy jednak jest moment, w którym masz odpowiednią siłę na każdy content? To jest bardzo ciekawe zagadnienie, bo powiem ci, gdzie to leży. Wyobraź sobie faktycznie, że jesteś twórcą danego bossa. No idealne działanie tego bossa to, żeby boss każdą ze swoich abilitek mógł castnąć tak powiedzmy ze 3 razy, czyli żeby ta walka tak powiedzmy ze 2 minuty trwała. Gracz tak szybko progresuje, za 10 minut grindu ta walka trwa 2 minuty, a za kolejne 10 minut grindu ta walka trwa 10 sekund, więc jakby bardzo ciężko jest zbudować bossa, żeby to miało sens. Co najwyżej możesz to zrobić w taki sposób, jaki oni to robią na Mrocznej Cytadeli. Czyli okej, zburstowałeś mnie, ja jestem bossem, zburstowałeś mnie, ale teraz będę nietykalny przez 30 sekund i będę walił one hity, one hity, bo dzięki temu twoja defensywa nie ma takiego znaczenia, więc nie przegirujesz moich one hitów. Wow!
i dostać jakąś nagrodę, bo będą myśleli, że to rzeczywiście coś im da. Bo te mechaniki na tych bossach są tak bezbarwne, bez jakiejkolwiek unikalności designu, po prostu takie mdłe, że ja właściwie nie mam żadnej ochoty robienia tego więcej. Chyba że tylko po ten weekly reward, który jest dostępny i może żeby te coiny zebrać i tam kupić te rzeczy.
Sadgę.
Jest tutaj incentywa dla hard userów, czyli te zwoje, które resetują ten tempering na przedmiotach, ale w tej chwili nie widzę żadnego powodu, żeby to leciało tylko stąd. Podsumowując, no ja jestem ogromnie zawiedziony tą Cytadelą. Naprawdę spodziewałem się, że Blizzard jako firma, która robi World of Warcraft, biorąc pod uwagę poziom encounterów, jaki jest w tej grze, Spodziewałem się, że w Diablo będzie minimum coś rzeczywiście ciekawego do zrobienia. Poziom tych bossów jest moim zdaniem poniżej pozostałych bossów w tej grze i poniżej poziomu bossów dodanych do podstawki. Encounter, którym jest Uber Lilith i złożoność mechaniczna
Nie można po prostu zrobić dynamicznego skalowania bossów od poziomu gearu, ale to jest jeszcze wtedy jeszcze gorzej. Wyobraź sobie, że twoje encountery skalują się od poziomu gearu, to wtedy nie masz żadnej motywacji do ulepszania gearu. To by było jeszcze większe gówno.
tego encounteru, to nawet nie ma żadnego porównania z tym, co jest w tej Mrocznej Cytadeli. Ta Mroczna Cytadela jest poniżej średniej, jeżeli chodzi o Diablo 4. Tu poziomy trudności nie mają żadnego znaczenia, bo liczbowo to można każdy encounter zrobić, że jest prosty albo trudny, ale mechanicznie to jest epic fail Blizzarda. Jest 2024 rok i ja się spodziewam czegoś ciekawszego od tak banalnych mechanik w PvE contencie, który jest reklamowany jako jeden z głównych feature'ów dodatku. I to by było na tyle o tej Mrocznej Cytadeli. Ogólnie o Diablo 4 też pewnie coś nagram, bo mam wiele przemyśleń na temat tej gry i obecnego jej stanu, ale żeby udzielić rzetelnej opinii, to muszę pograć jeszcze chwilę w to D4 na weekendzie, żeby dojść do jeszcze wyższego tieru contentu. Co może być trochę trudne, bo mój build został niestety znerfiony przez Blizzard, bo to nie jest Spiritborn, a jak wiadomo, w każdym dodatku do gier Blizzarda nowa klasa jest zawsze OP.
A faktycznie, nie gra Spiritbornem.
Ja wybrałem Rogala i niestety. W każdym razie to było na tyle.
Wielki błąd.
Jeżeli wam się podobało, zostawcie komentarz, zostawcie suba. Jak chcecie, to wbijcie na mojego streama na Twitchu, bo ostatnio zacząłem troszkę streamować w weekendy po południu. To było
Czemu tu polecam mój film? Dziękuję ci, Loanel, ślicznie za stworzenie tego materiału. Faktycznie pobudził tutaj mocno dyskusję. Oczywiście daję łapeczkę w górę i widzowie, podlinkuję wam kanał Loanela. Zasubskrybujcie go. Dobrą robotę robi, dobrze, dobry gość. I swoją drogą to widz często wbija tutaj na streamka. Co tu ma? O Poe, o